Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam Was na kolejną 53. tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku zakończenie konkursu na karczmie Ajantisa, blizzardowe podsumowanie pierwszego roku Diablo 3, czat z Wyatem Chengiem i Travisem Dayem na Twitchu, koniec urodzinowego buffa, reorganizacja w społeczności Health Potion oraz 15. rocznica istnienia klanu Soldiers of Doom. Konkurs z okazji pierwszej rocznicy istnienia karczmy Ajantisa z dniem dzisiejszym dobiega końca. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie. Przyznam, że nie spodziewałem się aż tylu odpowiedzi, a było ich niemal 150. Niektóre poważne, niektóre śmieszne, ale wszystkie zostaną przeanalizowane i wzięte pod uwagę podczas przyznawania nagród. Wyniki konkursu zostaną ogłoszone w tym tygodniu. Niestety ze względu na brak czasu nie mogę podać konkretnej daty, ale bądźcie pewni, że przed weekendem zwycięzca będzie już znany. Celebrowanie pierwszej świeczki na urodzinowym torcie Diablo 3 przychodzi Blizzardowi bardzo łatwo. Strona producenta gry wypełniona jest artykułami opracowanymi na tę okazję, ale kilka dni temu otrzymaliśmy coś, co w prosty, zwięzły i jak sądzę bardzo atrakcyjny sposób przedstawia podsumowanie pierwszego roku Diablo 3. Blizzard zaprezentował nam bowiem podsumowanie w formie graficznej, zawierające sporą ilość statystyk dotyczących gry. Wiedzieliście na przykład, że co każdą sekundę na Battle.necie tworzone są dwie nowe postacie? Że jedynie 6% obecnie istniejących postaci ukończyło grę na poziomie Inferno? Że na każdą postać na serwerze przypada średnio 9 700 000 złota? Czy że ilość postaci stworzonych na serwerach europejskim, amerykańskim i azjatyckim jest niemal identyczna? Jeżeli interesują Was podobne ciekawostki, to zapraszam na stronę Blizzarda. Jeden z najbardziej znanych w świecie Diablo 3 streamerów, Archon the Wizard, postanowił na swoim kanale w serwisie Twitch zaprezentować nam coś nowego. Udało mu się bowiem przekonać dwóch producentów gry, Wyatta Chenga i Travisa Daya, do wirtualnej pogawędki na tematy związane z grą. Filmów raczej nie można nazwać wywiadami, gdyż przybrały one formę raczej luźnej pogawędki o grze. Jeśli jednak uważnie posłuchacie słów Chenga i Daya, możecie dowiedzieć się kilku ciekawostek o trzeciej części Diablo.
Maybe I guess a little bit easier, but you type this
Problem leży tylko w długości filmów. Rozmowa z Dayem trwa godzinę, ale rozmowa z Chengiem to już blisko 3-godzinny maraton.
Chyba każdy, kto logował się do Diablo przez ostatni tydzień, zauważył nową podejrzaną ikonkę na pasku buffów. Okazją do jej wprowadzenia była bowiem pierwsza rocznica gry, a sam buff zwiększał o 25% Magic Finda oraz ilość zdobywanego doświadczenia. Dokładnie tydzień po premierze gry buff został wyłączony i po bonusowym expie zostało tylko wspomnienie i być może nieco wyższy poziom doświadczenia. Jedna z największych polskich gildii Diablo 3, czyli społeczność multigamingowa Health Potion, kilka dni temu doczekała się sporej reorganizacji, w wyniku której zmianie uległa struktura dowodzenia gildii. Ponieważ w Health Potion rekrutacja jest oparta na długoterminowej przynależności i budowaniu zaufania w trakcie godzin wspólnej gry, to dotychczasowa lista klanowiczów została porządnie przesiana i w wyniku cięć kadrowych w klanie pozostała znacznie mniejsza, choć zdecydowanie bardziej zgrana grupa klanowiczów. Klany w Diablo 3 niestety zostały zepchnięte na margines społeczności i będzie bardzo trudno przywrócić je do życia w formie z czasów pierwszej albo drugiej części Diablo. Ale na szczęście są wśród nas ludzie, dla których klan to coś więcej niż tylko dodatkowy DPS podczas rajdów czy trochę więcej Magic Finda. Przykładem takich jegomościów jest klan Soldiers of Doom, który 23 maja świętował 15. rocznicę swojego utworzenia. Być może kiedy pierwsze ksywki z tagiem SOD pojawiły się na Battle.necie, to części z Was nie było jeszcze na świecie. Dlatego tym bardziej gratuluję członkom SOD-u wytrwałości, jako że klan ten od 15 lat jest wciąż aktywny. I to wszystko w kolejnej 53. tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, przypominając dyskretnie, że 20 maja ubiegłego roku pierwsza tygodniówka ujrzała światło dzienne.